Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z strony C R X. Dzisiaj was witam mianowicie, mianowicie w takim filmie, bo dzisiaj mam w planach e, st- e, streamowanie, mianowicie z G T A pięć albo właśnie z Farmingu Simulatora dwa tysiące dziewiętnaście, bo jest za darmo na, na serwisie Epic Games, także no, także możecie odebrać e, takie za darmo. Oczywiście nic nie trzeba płacić, mm, chyba, chy, chyba do, chy, chyba do jedenastego listopada to chyba jest, jakoś tak chyba. Mm, Jest właśnie kolejna opcja, mianowicie jakieś psy mi tutaj pod oknem szły. <laughs> X D. No, w, w, wracając, wracając do tego, mianowicie napiszcie, e, właśnie napiszcie, co by dzisiaj nagrać. Mianowicie może to być G T A pięć. Oczywiście dzisiaj będę grał bez słuchawek, żebyście słyszeli. E, bo też będę gadał z kolegami na Discordzie, także, e, także może być z nimi jeszcze ten live. E, z G T A pięć raczej, e, no, z G T A pięć będziemy grać na tamtym czarnym, a, a Farminga będziemy grać na, na, na tym moim. E, podłączymy sobie kierownicę i będziemy sobie grać na kierownicy w Farminga, nie? No i także wam po pokażę, jak, kurde, jakie światło jest chujowe. E, ten i, i, i właśnie, i, że tak powiem, e, będzie spoko. Jeśli podłączymy e, kierownicę, mm, no to będziemy sobie ciupać. E, Discorda i tak dalej odpalimy na drugim komputerze, w sensie na tym czarnym. E, odpalimy. Ten odpalimy sobie, ten odpalimy sobie, że tak powiem, o ten czarnego. Odpalimy sobie Discorda i będziemy sobie grać e, na tym czerwonym. Będziemy sobie grać. Kurwa, jak mnie ręka boli. Ała. Kurde, z tego trzymania to... Pff, bez skojarzeń. <clears throat> No, generalnie dzisiaj jest pogoda ciulowa, bo leje. Nie wiem, czy to w kamerze widać. A nie, widać, widać. Dobra, widać, że leje też. No, że tak powiem, napiszcie w, pod tym filmem w komentarzu, Jaką grę by, byście chcieli, czy to będzie G T A pięć, no to ja sobie będę grał, streamował sobie będę w G T A pięć. Oczywiście jak ko-, koledzy będą chcieli wbić, no, zapraszając mnie na Discord, no to może wbiję i sobie będę streamował i powiem mi, że streamuję i chuj. Boże, co ja... No i, no i powiem, że ja st-, streamuję i tyle. No. No, ja sobie będę streamował, a oni sobie będą gadać, nie? Czyli taki standardowy, nie? No. No, także się tu wszystko ogarnie. Tutaj się wszystko ogarnie. Nie, te klawie, te właśnie te. Nie wiem, czy byście widzieli tę kierownicę moją. Ktoś by chciał zobaczyć e, dzisiaj na streamingu, no to wam pokażę przed tym. Al-, albo jak ktoś będzie z widzów, w, w sensie wy, no to wtedy, że tak powiem, no to wtedy, że tak powiem, kurde, jakieś papierki tu leżą. <laughs> No, to się za chwilę wyrzuci. A więc tak, yy, no, a kto nie widział yy, tej mojej kierownicy, no to dzisiaj już na streamingu zobaczy, bo albo dzisiaj, albo, albo jutro, zobaczymy, bo dzisiaj mam w planach, żeby sobie zagrać w G T A pięć, a może gdzieś tam potem farminga odpalę. A jak nie, to zrobię kiedyś taki, no taki zwykły filmik, nie? Zrobię z farminga, oczywiście telefonem, bo ja nie mam jeszcze programu, ale to na spokojnie się to, ale się to na spokojnie się to zrobi, nie? No. Kurde, jak mnie trzęsie, no. Kurde, ten boli mnie, kurde, z tego, z, z tego trzymania telefonu, bo ja właśnie nagrywam to telefonem. Oczywiście wszystkie takie fi-, filmiki to są właśnie nagrywane telefonem. Mm, e, no, no te filmiki, te live'y, te kurde, te, te takie, te takie informacje, ja to już właśnie mówiłem, no. O, a, a telefonem na, nagrywam takim, o. E, tym telefonem nagrywam takim. Ja nie wiem, czy to widać, ale... O, telefonem nagrywam takim. Bardzo fajny telefon. Dzięki, lekki. Dobra. No to ja nie będę przedłużał. Widzimy się na live'ie. Także cześć, elo.